Miejsce pięćset siedemnaście, nazwisko Cholewa, osiem tysięcy trzysta trzydzieści pięć osób w całej Polsce. Miejsce pięćset szesnaście, nazwisko Pytel, osiem tysięcy trzysta dwadzieścia cztery osoby w całej Polsce. Miejsce pięćset czternaście, nazwisko Sławińska, Sławiński, osiem tysięcy sto dwadzieścia dwie osoby w całej Polsce. Miejsce pięćset dwanaście, nazwisko Motyka, osiem tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt sześć osób w całej Polsce. Miejsce pięćset jedenaście, nazwisko Kałużna, Kałużny, osiem tysięcy sześćset osiemdziesiąt jeden osób w całej Polsce. Miejsce pięćset dziesięć, nazwisko Grzywacz, osiem tysięcy trzysta osiemdziesiąt siedem osób w całej Polsce. Miejsce pięćset osiem, nazwisko Słowińska, Słowiński, osiem tysięcy sto dziewięćdziesiąt siedem osób w całej Polsce. Miejsce pięćset siedem, nazwisko Kaczmarska, Kaczmarski, osiem tysięcy sto osiemdziesiąt cztery osoby w całej Polsce. Miejsce pięćset pięć, nazwisko Siedlecka, Siedlecki, osiem tysięcy dwieście dwadzieścia sześć osób w całej Polsce. Miejsce pięćset cztery, nazwisko Zwolińska, Zwoliński, osiem tysięcy sto siedemdziesiąt osiem osób w całej Polsce. Miejsce pięćset dwa, nazwisko Rucińska, Ruciński, osiem tysięcy dwieście osiemdziesiąt trzy osoby w całej Polsce.